Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z Lego Gwiezdne Wojny, Saga Skywalkerów, tak? Sobie nie musiałem sobie przypomnieć, ale dobra. Ja już bez większego gadania lecę
Czy jest tu przejście?
przed siebie.
Może warto zerknąć dokładniej.
Okej. A tak się... A, chciałem się coś zapytać, dobra, poczekamy.
O dobroci.
Luke! Zabierz no je do garażu, co? Przed obiadem mają być czyste.
No. No dobra, chodźcie.
Ej, co wy nam wciskacie?
Ej, Luke Skywalker.
No, kolego drogi, coś ci tu porządnie utknęło. Byłeś na krążowniku, czy...
Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi. W tobie nadzieja.
A to co?
Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi. W tobie nadzieja.
Mówi, że jest własnością Obi-Wana Kenobiego, a to prywatna wiadomość do niego.
Ej, halo, ale dokąd ty się wybierasz?
No to biegniemy za Artu. Kurde, jako Luke. Luke Skywalker. Ej, nie, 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 przepraszam, ja chcę grać Luke'em. Jak mam taką możliwość, to chcę Luke'em pograć. O, widzę bronią. No chociaż no w sumie racja.
Jeszcze mnie ten droid wpędzi w masę kłopotów.
Miecze nie ma. Gdzie idę? Nie wiem, dobra, idziemy zbierać pieniądze. Coś będzie coś tu? Spróbuję rozwalić wszystko tu. A może jednak nic tam nie było, gdzie mam iść? Tu chyba przejścia nie ma. A tu! Dobra. To idziemy za Art.
Widzę droida na skanerze. To może być Artu.
Jest Artu. Nie w tą stronę. O Jezu, a mi przekręciło. A, dobra. Tak, chcę zacząć tryb fabularny. Kontynuować.
Najmocniej przepraszam. Ten Artu zawsze sprawiał problemy.
Wujek Owen nie będzie zadowolony, jak go zgubię. Chodźmy po niego.
Przecież ja już go wyprzedziłem. Ale chodź Artu, gdzie idziesz? Gdzie mnie prowadzisz?
A teraz o co mu chodzi?
Co to za namioty? Tam widzę coś.
Mówi, że zbliżają się tutaj jakieś istoty.
Ludzie pustyni.
Leżeć! Czy chłop mi jakiś plec robi? Oczywiście, że tak. Dobra, bijemy. Wow, spokojnie, mordo. Pokona jeźdźców. Tusken. Tusken, Tusken.
O, cóż znowu?
No, Ben Kenobi.
Dzień dobry. Macie szczęście, że jesteście cali.
To jest jakiś ten?
Ben? Ben Kenobi? O, jak dobrze cię widzieć.
Czy to jest jakiś ktoś z rodziny Obi-Wanów?
Powiedz więc, Luke, co cię sprowadza aż tutaj?
Ten mały droid twierdzi, że szuka dawnego właściciela, Obi-Wana Kenobiego. To jakaś twoja rodzina?
Obi-Wana Kenobiego? Dawno już nie słyszałem tego imienia.
A ty gdzie? Chodź, dziadek.
Czyli go znasz?
Oczywiście, że go znam. To ja.
Ej, co? Ben Kenobi. To tak naprawdę Obi-Wan Kenobi? Ale stary taki? Chłopie, toż ty stopy pewnie masz na stopach. Grzyby na stopach. Stopy masz na stopach, o. Mój polski trudny język, wiecie jak to tam. Pociągnij to. Mateusz Wajchę przełóż. 1 z 6. Jak tam wejść? Czy mi się chce już tak bawić? No nie. Szczerze, kiedyś tu jeszcze wrócimy. Lecę! Może będzie gra swobodna, jeszcze robiona jak skończymy wszystkie fabuły. Biegam jak wariat. Dobra, idźmy już powoli za nim. Co mi pika? Nie mogę sprintować.
Wejdźcie do środka, kiedy zechcecie. Odpowiem na wszystkie pytania.
Okej, wbijam.
Walczyłeś w wojnach klonów?
O, jest Anakin i Obi-Wan tam widzieliśmy na obrazie.
Tak, byłem kiedyś rycerzem Jedi, jak twój ojciec. A propos czego?
Jak zginął mój ojciec?
Co to?
Miecz świetlny twojego ojca. A teraz dowiedzmy się, czym ty jesteś, mały przyjacielu.
Generale Kenobi, w pamięci tej jednostki umieściłam informacje kluczowe dla przetrwania całej rebelii. Mój ojciec wie, jak je odczytać. Musisz dostarczyć mu tego droida na Alderaan. Pomóż mi, Obi-Wanie Kenobi. W tobie nadzieja.
No i Tripio stracił głowę.
Musisz nauczyć się władać mocą.
Muszę to iść do domu. Późno, już wuj będzie zły.
O dobroci.
Wujku Owenie! Ciociu Beru!
Aha, chyba już ich nie ma już tam.
Nic mnie tu już nie trzyma. Chcę się nauczyć władać mocą i zostać Jedi jak mój ojciec.
<laughs> Zniszczył taką scenę.
Chodźcie, musimy się udać do Mos Eisley.
Stary Ben Kenobi, Tatooine Captur.
Tam znajdziemy pilota, który zabierze nas na Alderaan.
Możemy wziąć mój śmigacz.
Gdzie jest twój śmigacz? Już widzę twój śmigacz, Czemu chciałem powiedzieć Anakin? Luke. Dobra. O! Jedziemy do miasta. Fajnie.
Port kosmiczny Mos Eisley. Nie ma gorszego gniazda łajdactwa i występku.
Naprawdę myślisz, że znajdziemy tu pilota, który nas zabierze na Alderaan?
Tak.
Znam pewną kantynę, bywa w niej wielu utalentowanych pilotów, ale musimy być ostrożni, to mało przyjazny lot.
W sumie gramy Obi-Wanem. Przepraszam, Benem. Biegnijmy tak, jak nam znacznik pokazuje i każe. O, szturmowiec.
Stać! Pokazać dokumenty i przyprowadzić te droidy. Punkt kontrolny Imperium. Co teraz?
Zajmę się tym, Luke.
Pyk. I przejmujemy kontrolę nad nim. O. Czyżby nowa minigierka? Dobra, ale prawo, góra, dół. Dobra, jest git, jest git.
To nie są droidy, których szukacie.
To nie są droidy, których szukamy.
No i git. Kurde, nie wiedziałem, że Obi-Wan takie sztuczki potrafi. Że ja nie mogę tędy przebiec? Widzę kryształ, okej. Nie.
Nie rozumiem, jak ci żołnierze nas puścili. Myślałem, że już po nas.
Moc może mieć bardzo silny wpływ na słabe umysły. A teraz ruszajmy do tej kantyny. Musimy znaleźć sobie pilota.
O, skoczyłem.
Dobra, szybkie przejście. I do środka, do kantyny. A w kantynie...
Ej, te droidy to muszą poczekać na zewnątrz. Nie chcemy ich tutaj.
Okej.
Powinniśmy poszukać pilota, który poleci na Alderaan.
Dobra, no to rozpytajmy.
Szukasz przemytnika? To rozejrzyj się wśród sługusów Jabby. Widziałam wcześniej jednego, jak tu wszedł ze swoim włochatym kumplem.
Jabby?
O, tamten.
Czuik, Chewbacca.
Znasz kogoś, kto może nas zabrać na Alderaan?
I szybko w sumie poszło.
Zapłacimy. Pokaż mi go.
Nie polubił cię.
Przepraszam. Nie będę mu się narzucał.
I ja też cię nie lubię.
To będę uważał.
Będziesz trupem.
No to umrzesz, rozwalisz się szybko, kolego, wiesz? Nie git. Czekajcie. Mi się wydaje, czy to jest Han Solo? No i Solo był pierwszy. Nie, nie chcę pomijać gro.
Han Solo, kapitan Sokoła Millennium.
O, no.
Chewie powiedział, że szukacie transportu do układu Alderaan.
Zgadza się. To szybki statek?
Dla was wystarczająco, staruszku. Jaki ładunek?
Tylko pasażerowie, ja, chłopak, dwa droidy i bez żadnych pytań.
Dobra, no to macie statek. Ruszymy, jak będziecie gotowi. Dok 9-4.
9-4.
Biegniemy. Czyli co, teraz do doku 9-4.
Dobra, no to poszukajmy tego doku.
Przepraszam bardzo, ale Artu mówi, że Dok 94 znajduje się po drugiej stronie tej osady.
Dobra, tu. No to biegniemy.
Luke, przygotuj się jak najlepiej, zanim odlecimy.
Weź sobie szczotkę, pastę, gacie na zmianę.
Dobra, i co, już nigdzie nie widać.
Mięso dżerby! Nie uwierzysz, jak dżerbywale jest pyszne.
Oj, co jest? Baraki. Się nagle pojawiły tu, dobra. Tutaj dobrze biegnę? I w lewo, i w prawo. I rozpocznij. Jestem ciekaw, ile to będzie trwało, szczerze to wszystko. A, jest i ładny statek.
Co za sterta złomu!
Chyba Jabba to ten tamten plakat.
Może na to nie wygląda, ale umie co trzeba.
O, to chyba jest ten Jabba, czy Jabbo, nie wiem.
Chewie, co to jest? Miałeś go przygotować. Późny obiad?
Przerwa na się.
Śpieszymy się przecież.
No. Aha, są. Dobra, czy będę grał Benem? Jak nie, to muszę się zamienić. Kim gram?
Musimy przygotować statek do lotu.
A, Hanem Solo, okej. Jestem ciekaw, co się stanie. A i co? A myślałem, że zamknie. Jest takich więcej? Tu nie. Ale tu już wiem, kim będę musiał. Mhm, to już było wiadomo. Że są takie iskierki od tego, jakie lecą. I co my tu mamy? Wypuśćcie! Rabudu. Pierwszym przytrzymał i puścił przez przypadek. Dobra, Chewie tam już może dalej budować. Czekajcie. Siemano.
Ogarnij kokpit, działko i matrycę sensorów.
Dobra.
Jasne, futrzaku?
Przeżyłem ten wybuch.
Tak, Artu. Możemy ustawić windę w odpowiedniej pozycji.
Znaczy tu... Ja jestem ciekaw, co to jest. No, na pewno minigierka. No tak, co to jest w całej pełni? O, dobra, gra i działa dalej już. Żebym... No i git. I co to teraz zrobi?
Dalej! Trzeba tego ptaka wzbić do lotu.
Ej, ja chcę być Benem. Nie, to tutaj jest to, tak. Dobra, to przepychamy to.
Proszę, Chewie. Dobra, pociągnij tak mocą. I co, jakoś my tam możemy wejść, czy...
Sokół sam się nie naprawi.
Czy chyba tylko Chewie, z tego co rozumiem? Mhm. Dobra, o! Działko i coś jeszcze.
Uważaj z tym kokpitem. Nie zrób mojej kostki.
Kokpit, okej. Ty, panie, co pan, minigana masz czy działo takie duże?
Zawsze jest w Mos Eisley tylu szturmowców?
Czy ja wiem? Przeważnie ich unikam.
Czekajcie, czym ja jestem? A dobra, ja zginąłem i kamera mi tam poleciała. Czemu? Najpierw tego dziada. Został mu kawałeczek paska. Nie, jednak nie. Okej. To? Mogę tym jeździć. Dobra, mogę to tutaj jakoś dać. Co to zrobi? To jest chyba działko, tak, to jest działko. Ale muszę czekać, aż naprawi Chewie tego. Naprawi kokpit i działko. Dobra. Chewie tam naprawia mieć działka, a my bijemy typa z działkiem. Już chyba nikt nie wyjdzie, jeszcze chyba z drugiej ktoś jest, czy... Gdzieś coś... To to? To jakoś szturma jest, możemy... Luke, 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 Skywalker. Będą tu te stroje? Dobra. Kurtała tego szturmowca jest. Buty, oj spodnie, no spodnie, spodnie są i widzę hełm jeszcze. Znowu, tak samo jak Leia, wczoraj też tak samo założyła. No to i tak muszę chyba czekać, aż naprawi działko, tak? Czy... Nie, czekaj, dobra, ale chcę to zrobić przynajmniej. Otworzyć lewo, nie, prawo, lewo, dół. Prawo? Dobra. Co mamy za drzwiami?
Nie, dobra, ja z tego wysiadam. To nie pomaga. A dobra, ja to działko muszę dać. Tamtemu. Czujemu. LB. Moc. Okej. Samo gdzieś pewnie, dobra. A patrzmy, gdzie to poleci. O. Jest tylko teraz takie łapaj czuj. No i teraz działko zrobione, działko będzie naprawiane też, okej.
Co, śmieciami mamy w nich rzucać?
Tak.
Podepnij to działko. Trochę za dużo się dzieje na proszę i dziękuję.
Kolejne działko? A nie, to działko już działa. Tak, tak.
Prawie gotowe. Czuj, nie lęk się.
No i tak podejdę, żeby ich porozwalać tu. Dziadu, ty nie bij mnie. Dobra, Artu. I robimy gierkę. Panowie, nie rzucajcie we mnie. No nie gadaj, że mi to przerwało, no nie. Nie. No i teraz. Nie, działko zaraz będzie. No chyba te zamknąłem, czy coś? Co ja zrobiłem w ogóle, bo nawet nie wiem.
Uważaj tam, żołnierzy.
Okej. Chyba się też się nie dowiem. Dobra. Dobra. Tego trzeba zestrzelić mieczem może? Jak też, że stoję przed nim i nie mogę go trafić. Nie, Artu zostaw, ja chcę to podnieść.
Idu. Prawo. Dobra. To mogę, dobra, jak mogę, to jadę. Dobra, no mogę gdzieś tu biec. Jeszcze nawet nie wiem po co, ale pobiegnę. Chyba tu. Nie wiem, gdzie ja mam biec, ja biegnę tam, gdzie mam znaczniki teraz po prostu już. Dobra, to się musi przekręcić i antena. Okej.
Panie Chewbacca, matryca sensorów gotowa do instalacji.
Moim zdaniem to jest antena, a nie matryca sensorów.
Wiecie, jak ciężko znaleźć okrągłą antenę? Starczy tego strzelania.
I nie ma coś, żeby Artur mógł to... Gdzie jest Artur? Jest Artur, winda. A tam coś widziałem dla Artur. Już halo? Ja przepraszam. Z jakiej paki? Ja chcę pojechać tam. Dziękuję, gro. No to przecież do Artu nie będą strzelać. On niewinny. I tu. I dziękuję. Co my teraz zrobiliśmy? Dobra, zamknęliśmy drzwi, więc jak ich rozwalimy, to już tu nie wrócą. Przynajmniej, okej. Jeszcze jedne drzwi. I to było ostatnie. Tak, tak. Dobra. Teraz bierzemy Bena. Artu! Jak mi z windy zakosił. O. <laughs> Lubię, kocham ten dźwięk jak rozwalania klocków Lego tu. Jest bardzo piękny dźwięk. Wow, uderzył mi. Ty dziadu. Dobra, biegnę dalej. Jeszcze dwóch.
Ale to czemu oni mają drzwi otwarte? O, dobra. Nie? A nie, dobra, bo to się skończyło już.
Super, Chewie. Dajesz dalej.
O.
To już wszystko?
Czyżby jeszcze te się rozwaliły?
No jasne, że musimy wejść do środka, Mondralo.
No to fajnie.
Otwieraj rampę.
A, rozwalasz ich, to przychodzą nowi.
Długo nie wytrzymamy, jak nie otworzymy tej rampy.
Dobra, schody się naprawiają jeszcze, w naprawie są, okej.
Dobrze to napraw. Musimy się stąd zabrać w jednym kawałku.
Idź na dół. Ej, ładnie spadł. Na dół, zabicie starszych. Chyba nie ma już, to lecimy na dół. Walka! Nie. Mi się zdawało, że to wygląda, jakby on miał miecz Jedi. O, Artu padł. Cię uderzę, kurde. Będzie mnie bił dziadyga. A ty przeżyłeś! Ty przeżyłaś, przepraszam już. No, jednak nie, już się rozwaliłaś. Rozpadłaś się na kawałki. A nie wiem, gdzie jeszcze jacyś są. Czekajcie, może tam będzie ktoś? Biegnę. Tak, tu jest. Leży. I? Chyba zakończona naprawa, czy jeszcze nie? Tak? Jest, dobra. Uciekać! A jeszcze monety zbiorę. No.
Chewie, zabierz nas stąd!
To były droidy, których szukaliśmy.
Hehe.
Idź i zapnij pasy, będę skakał w nadprzestrzeń. Uff.
No i Han Solo prawie zakończył swój lot.
Dobra, zbliżamy się do Alderanu.
To był chyba prawie jego ostatni lot.
Gdzie on jest?
Zniszczony przez Imperium.
Leci do tego małego księżyca.
To nie księżyc, to stacja kosmiczna.
Gwiazda Śmierci.
Złapali nas promieniem, ściągają nas!
Czy my spotkamy Vadera?
Nie wygrasz, ale może są alternatywy dla walki.
Nikogo na pokładzie.
Wysłać oddział skanujący. Sprawdzić każdą część tego statku.
Tak jest.
Wyczuwam coś. Obecność, której nie czułem od... Nie. Nie, to nie to. Tak, tak, nie. Tak, tak, to... Nie, tak. Tak, znajoma.
Smutny, chciał mu pokazać, że coś się dzieje, a ten go olał tak jakby.
Chyba żartujesz.
Pewnie wyczuł tego, Obi-Wana.
Nawet jakbym wystartował, promień nie zatrzyma.
Zostaw to mnie.
Okej. To jest jedyne, co mogę zrobić, to wszystkie wyzwania, się dziwię. Ale mogę tylko powiedzieć tyle, że dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Jako że nie mam przebrania, lepiej byłoby, gdybym się nie zbliżał do tego.
Do